Witam w ciekawostkach Twardego Resetu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się drzewami. Potem zaproszę Was do kokpitu F-16, a na koniec sprawdzimy, w jakim wieku można zacząć przygotowywać się do matury. Zbigniew Urbański, zapraszam. Przycinki w lesie powstałe na przykład dla linii energetycznych wymagają stałego dbania o to, by nie zarastały. Od lat leśnicy na całym świecie muszą radzić sobie z tym problemem. Pojawiają się więc nieco mniej konwencjonalne rozwiązania, jak przycinanie drzew z powietrza. Raczej niewielu z nas dane będzie zasiąść za sterami F-16. Pewne pocieszenie przynosi sieć, w której nie brakuje filmów prosto z kokpitu tego myśliwca. Tym razem znakomity montaż z manewrów na Alasce. Mówiliśmy o kampanii, w której ludzie sukcesu namawiali do wprowadzania nauki programowania w szkołach w coraz młodszych klasach. Jak się okazuje, niektórzy mają znacznie śmielsze pomysły. Kalkulator dla najmłodszych, czyli drewniane pudełko ze znakami podstawowych działań matematycznych, a w środku platforma Arduino, nasłuchująca, z której strony i ile razy dochodzi puknięcie i wystukująca w zamian odpowiedź. Coraz bardziej zdajemy sobie sprawę, że przyszłość należy do tych, którzy nie będą mieli problemu z przedmiotami ścisłymi. I to wszystko w dzisiejszych ciekawostkach. Cześć!